Apollo szesnaście, misja do wykonania. Zapinamy i odlatujemy za trzy, dwa, jeden i odlot! <laughs> Dzisiaj będziemy odblokowywać od najgorszych do najlepszych modyfikatorów w grze, kochani! Zaczynając od skórki od banana. Co robi? Nic! I przypomnij mi, czy ty tutaj coś kryjesz. Cyk, pyk, um, papa, a ja pie... O, dobre! <laughs> Chyba nic nie ma, okej. Tylko pytanie, czy ty coś piłaś, bo taki rozpalone się wydajesz. Nie no, nic, dobra! Tylko cię umyjemy tutaj no tego i łopapa, zapraszamy na imprezkę i poproszę kolejną osobę. Nie no, Marianna! Co ci się stało? Skąd ta broda? Nie byłaś babą nigdy? Ale w międzyczasie chodź tu, skarbie. Co to ma być? Karotka? O! Nie chciałem tego zrobić. No oddaj mi tą karotkę, jełopie, nie ma tak... Łopu! O, jak, jaką mamy potęgę! Mamy karotkę, ale oprócz tego potrzebujemy twoje paputy, bo to są drogie rzeczy, a potrzebujemy pieniędzy, żeby odblokować jetpacka. Dlatego tak, sprawdzamy szybko, czy coś tutaj skrywasz przede mną. Chyba nie. Co taka podejrzana morda? Dobra, zaraz ci ogarniemy tutaj. Cyk, cyk, cyk. Co to ma być za bandana? Nie! Jezusie, spokojnie uratujemy twoją fryzurę, twoje wielkie zakole. Ale dobra, temperatura jest, siedzi bam. Czy pan coś pił? Chyba nie. Sprawdźmy to tutaj, bo nie wolno być pijanym, przecież pisze na ekranie. O, chyba przejdzie na babkowe, to się nada, cyk, pyk, ale koszulkę sprzedajemy. Marcin! Koniec sto dolarów, to jest kupa siana. I teraz tak, uuu, Żanetka, od kiedy ty se kolczyki takie ładne strzelasz? Weź mi to zatrzymaj. Okej, zobaczmy, co ty masz pod... O, co ty masz pod kurteczką? Co to ma być? Jakim cudem próbowałeś to przenieść do mnie? Nie, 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 nie. Wy się lepiej patrzcie i uczcie, bo wszyscy tak skończycie. Ty również, Marianko. I co teraz? I będziesz grzeczną dziewczynką, czy nie? Sprawdźmy to. Cyk, pyk, tu wsadzamy i sprawdzamy twoją drugą kieszeń. O, też mi coś tu pyka. Nie no, drugie masz zapasowe? Mądrze, toż to łódź bałuty, ale nie w tym klubie. Puh. Marcin, sprzedawaj. Cyk, pyk, to się przyda, to też. <laughs> Ile kasiorki. Dawaj mi tu swoje kapciochy. Tutaj jest ten, zgrupowanie stópkarzy, to wszystkie buty sprzedajemy. One dają tyle mamony. O, i możemy kupić kolejny item, kochani. I wybierzemy sobie może kij baseballowy. Raz, dwa, trzy, nie wchodzisz ty. Puh. Ho, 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 idealny, dębowe. Tak jak babka powiedziała, wychodzisz stąd i nara. Ale zobaczmy co... Uuu, korale, klejnoty, Ksimi i Apple Watch Series ten! Ej, zobaczcie, tu jest jakieś sekretne narzędzie. Odblokowujemy to. Co ty tu jeszcze robisz? Drugi raz dostałaś. Jakim cudem ty tu dalej stoisz? O matko, chudzinko, ty weź coś zjedz. Marcin, mamy jakieś jedzenie dla niej? Dobra, jajko się nada. Żryj to jajo. O papa, za mamusię, za tatusia, za babeczkę. Zaraz, to jest wampir, nie!
Tu jest tak, tak, pu! Okej, tylko wampir mógłby to przeżyć, dlatego Marcin pie. Potrzebujemy lepszej broni. Jaką by tu broń wybrać? Yy, marchewka! Mam marchewkę, nie ruszaj się! Yy. O nie, jest niepokonana! Dobra, zmyjemy ci twój makijaż. Co ty masz takie czerwone oczy? Przechodzisz pod jednym warunkiem. Biorę twoje kiksy. <laughs> Dawaj mi tu, Marcin. Kiksy to grube siano jest. O papa, mamy już pięćset i zaraz odblokujemy, kochani, kolejną rzecz. Ale zobaczmy, czy ty będziesz godna zobaczyć, jak to działa. <laughs> To sprzedaję, to też, to też, to też. O! Dobra, jest, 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 udało się! O, kolejny item! I uwaga! O, co to jest? Taka uśmiechnięta japa, ja też chcę! O, jalla, jalla! Marianna, już, już do ciebie idę. Ty nie przechodzisz, ty krzywo z mordy ci się patrzy, wynocha. Marianno, chodź do mnie! Uhuhuhu, kochana Marianko, ale ty wyglądasz dzisiaj. <laughs> O, jakiego ty masz nochala! Ale co ty taka uwalona? Zrobimy cię na sto pięćdziesiąt. Zarost B, zgul się. O, jakie zęby ty sobie żeś ogarnęła. Cyk, pyk, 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 pyk. Proszę bardzo. Kurczę, ty zawsze miałaś taką szczenę? Marianko, ale ty masz bicka. Kurczę, pieczone, tylko coś ty taka uwalona. Dobra, dobra, już cię obmyjemy, proszę bardzo. Tylko jakaś taka czerwona jesteś. Czy ty coś piłaś, Marian? Ma, ma, Marianko! Marianko, to nie po Bożemu przecież! Uleczymy cię, leczymy! Go, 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 go! Czy nadeszło boskie wytrzeźwienie? Zobaczmy twe nasie... Znaczy się... E, Uuu, co to ma znaczy? Nie no, Marianko, nie, nie płacz, babka cię przepuści. Tak, żeby Marcin nie widział. E, Marcin, cześć! Potrzebuję nowego ubrania, tylko jakieś rzeczy muszę sprzedać, tak? Marcheweczka, szczurek i cyk, pyk. Dobra, mamy troszeczkę sianka, więc zaraz cię odstrzelimy jak ta lala. Dress to impress, ale to V R! Potrzebujemy dla ciebie złotego chaina. O, jaka dżaga teraz! I jakaś czapeczka, okularki. O, papa! Twoje włosy ci ogarniemy, spokojna głowa, przygolimy tak, żeby ładna fryzura siedziała. Tutaj z boczki, ładnie, proszę bardzo. Nasza strategia, udawaj męża Rutkowskiego. Wchodzisz, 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 wchodzisz. Marcin, ona się tak się wyrywała, ale tak się wyrywała, że musiałem ją przepuścić. Ty, panie Zorro, pan coś tu kryje? Co taki podejrzliwy, no? Ja chcę tylko twoje kiksy, bo ci nie pasują. Uuu, różowe skarpety? To był twój mały sekret. Okej. Ale masz może coś dla Mariana, bo Marian zaraz mnie zwolni. Potrzebuję. Uuu! Tylko sprawdziłem, czy z japy ci nie śmierdzi. O nie, to jest wampir kolejny!
O nie, Wladimir! Co ci się stało z tą monobrewiem? To ci ogarnę w trzy sekundy. No i teraz masz monobrew mini. Cik, pyk, siedzi, bam. Co to są za kroksy? Wszyscy... Nie no, to są koturny Chanel i mi nosić nigdy nie pozwalasz? Co za hipokryzja. Dobra, ale mamy kupę mamony, żeby kupić coś dobrego, kolego. O tak, żremy. Ty, ale zdrowie ci podupada. Mam coś dla ciebie. Nazywa się to N A R K etyki. W skrócie? Leki. Nie no, na temperaturę to nie bajgla. Ale jaki uśmiechany. O, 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 o. <laughs> Dobra, wchodzisz, wyglądasz w porządku. Jaki uśmiech. O la la. Puh. Kochani, mam znowu czterdzieści dolców, a potrzebujemy odblokować naszego jetpacka. Okej, przepraszam, stara. Cyk, pyk, Marcin, wielka wyprzedaż. Darmowe rzeczy w twojej okolicy. Łopapa, łopapa. O nie, matko jedyna. Jak wiemy, kochana, dress code musi być ten sam dla wszystkich. I ale buty to na bosaka. Cyk, pyk. O, sześćset, jeszcze jedna osoba. Sprawdźmy, czy przejdziesz. Wszystko zależy od tej jednej rzeczy. O, na granicy. Dobra, wchodzisz. O, nie, tylko nie to. Przechodzisz, cyk, pyk, na granicy i wchodzisz. Za ten uśmiech to powinnam było... Jezusie! Jaki ty masz płaski ty... O nie, co to za siekiera? Nie, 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 to nie, to nie, albo tak! Co ty wnosisz do mojego klubu? Ale ją wykrzywiło. Nie no, nie mogę patrzeć, jak one płaczą. Żanetko, mm, jaka ty słodka. Mm, ale powiedz mi, kochanie, co to ma być? O, przecież mi głowę na pół. Ej, kochana, coś się stało w szyję? Halo? Nie jestem lekarzem, ale... Kurde! Od razu lepiej, prosta jak ta lala. Monobrewia nie akceptujemy, skarbie. Pa, będziesz pierwszą osobą, która będzie dobrze wyglądać, ale kiksy to ja wezmę dla siebie. Kochani, tylko zostało to dolarów do jetpacka. Ty masz szczęście. Co ty takiego chinola masz? Halo? Nie chcę cię uderzyć, bez przesady, przecież wchodzisz. I dawaj! O! Tyłek z kamienia. O Jezusie, jak ty wyglądasz! Co to za ubranie i co to za... O nie, jakie haluksy! Smród na sto pięćdziesiąt, nie wytrzymam tego! O, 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 o. Myślę, że nie wytrzyma tego nikt! Narażka, skarbie! Uuu, poszło! Jak to bez ubrań wszystko? Apollo misja szesnaście, lecimy w kosmos, skarby i gitara nara! Ahoj, trzy, dwa, uuu! Jak poleciał! Ja chcę jeszcze raz, lecimy! Kochani, odlatuję, a wy subskrybujcie kanał!